Aniu, znajdujemy się na kolejnym wyjątkowym wydarzeniu zorganizowanym przez Twoją markę. Powiedz nam proszę, co tu dzisiaj się dzieje.
Trochę się moja marka zmienia, idzie w kierunku prostoty i nowoczesności, tak jak się zmieniam ja. I to jest takie nowe otwarcie, kolejny drop, kolejna kolekcja i jednocześnie mówię takie, takie nowe otwarcie.
Jaki Ty masz wpływ na to, jak wyglądają ubrania, które tutaj prezentujesz?
No absolutny. To jest tak, że może nie wszystko wymyślam, bo mam też współpracowników, ale wszystko musi przejść jakąś taką ostateczną weryfikację.
A to jest w ogóle opłacalny biznes w dzisiejszych czasach?
Nie byłoby biznesu, w sensie nie robiłabym go, gdyby nie, nie był opłacalny. To jest na pewno w tej chwili trudny czas po pandemii i jeszcze w obliczu kryzysu i wojny, ale mm, tak sobie myślę, że jak nie można robić biznesu w trudnych czasach i nie da się przetrwać tych trudnych czasów, no to trudno jest potem, żeby to rozkwitało w czasach dobrych, więc myślę, że trzeba się nauczyć tego, że są momenty lepsze i gorsze i żyć i funkcjonować mimo to.
A w którym momencie, znamy oczywiście historię o księżnej i o koszuli, ale Ty w ogóle tak poczułaś, że chciałabyś to robić?
Mnie to daje bardzo dużo frajdy i daje mi to też takie poczucie wolności, niezależności od... A ja sobie zaczęłam, z, z, zwłaszcza w ostatnich latach, bardzo tę wolność i niezależność cenić. I to mi daje takie poczucie niezależności i tego, że nie muszę pracować dla kogoś, <laughs> więc to jest, to jest super układ.
Rozumiem, że tutaj jakby ludzie pracują dla ciebie, więc tak się zastanawiam, jaką ty jesteś szefową.
Bardzo chyba spokojną, układną i wyrozumiałą. Mm. Ja powiem szczerze, nigdy w życiu nie byłam taką osobą, która marzyła o stanowiskach menedżerskich. Ja nie mam w sobie jakiegoś takiego drive'u do tego, żeby rozstawiać ludzi po kątach, decydować i tutaj nawigować. I, więc myślę, że nie wiem, czy to jest dobre <laughs> w takim sensie, że myślę, że szef musi mieć jakieś takie przywódcze zdolności, ale na szczęście mam wspólniczkę, która, wiesz, no jak jest taka, taki układ dobry policjant i zły policjant, no to ja jestem tym dobrym.